Witam Was, kochani, serdecznie. Nie robię niczego nowego, bo już kiedyś robiliśmy magiczne zaklęcia, także możecie znaleźć na moim kanale, jak zrobić talizmany i magiczne zaklęcia. Tam miałam chyba 3 czy 4 nagrania w moich playlistach, możecie to znaleźć. A dzisiaj chcę się skupić na lubczyku i na tym, żeby stworzyć taki talizman dla nas samych z lubczykiem. Talizman ten będzie, celem tego talizmanu będzie przyciągnięcie miłości, przyciągnięcie namiętności albo w ogóle większej charyzmy. Również na wzmocnienie osobistego uroku, otwarcie się na relacje nie tylko romantyczne, ale też towarzyskie, takie magnetyzujące, może nawet do pracy. I co powinniśmy mieć, żeby przygotować sobie taki talizman? Ja teraz muszę Wam powiedzieć, nie jestem do końca przygotowana, ale co potrzebujemy? Zdecydowanie lubczyk, może być ze sklepu, może być z apteki, może być nazbierany przez Was same, najlepiej jakby był nazbierany przez Was same z Waszego ogródka. No ale ja niestety nie mam lubczyku w ogródku, nie mam, także mamy lubczyk z polskiego sklepu i on już nawet pachnie mocno przez tą paczkę tutaj, przez ten papier. Słuchajcie, to mamy także suszony lubczyk. Najlepiej by był, jak był zebrany samodzielnie. Mały jakiś woreczek i ja już mówię, że ja nie mam idealnego woreczka, ale najlepiej taki woreczek, jakbyście sobie same go uszyły. Prościutki, malutki, może nawet <clears throat> o połowę mniejszy niż ja mam tutaj, ale niestety nie miałam innego woreczka, ale jakiegoś z naturalnego materiału każdy może uszyć sobie taki woreczek, maluteńki. Do tego by się przydała czerwona wstążeczka. Niestety nie mam czerwonej wstążeczki, żeby ładnie tutaj zawiązać ten woreczek. Najlepszy materiał byłby bawełna, len, kolor czerwony albo różowy, albo zielony. Do tego czerwona wstążeczka albo jakiś czerwony sznurek. Do tego będziemy potrzebować karteczkę, gdzie napiszemy naszą intencję albo jakąś krótką, pozytywną afirmację i do tego olejek. Jaki macie olejek, ale najlepszy olejek byłby, ja mam ten olejek paczuli i mam olejek waniliowo-cynamonowy. I teraz już Wam powiem. Olejek paczuli, dlaczego olejek paczuli najbardziej się, nie wiem czy dobrze wymawiam nawet, ale ten olejek ma działanie przyciągania pieniędzy, obfitości.
W ogóle to jest z najbardziej klasycznych i potężnych olejków w magii, bo jest bardzo głęboki, ziemisty, zmysłowy. Uznawany jest za olejek taki magnetyczny, uziemiający i materializujący nasze intencje. Jego działanie obejmuje zarówno magiczne przyciąganie, jak i w ogóle stabilizację energetyczną. To też jest bardzo fajny afrodyzjak na magię seksu, na uziemienie, na stabilizację, na manifestację, ochronę energetyczną, taką na naszą siłę psychiczną i ogólnie na magnetyzm osobisty i przyciąganie w ogóle uwagi. Jest dobry na magię pieniędzy i magię seksu, ale również na uziemienie i równowagę. Również daje tą ochronę energetyczną. Natomiast olejek waniliowy razem z cynamonem to jest idealna mieszanka do rytuałów przyciągających miłość, namiętność, również pieniądze i ogólną obfitość, bo łączy ciepło i przyjemność. To jest ta wanilia, zapach wanilii, a cynamon to ogień i moc przyciągania. Także super. Do tego, co, kochani, jeszcze potrzebujecie. I słuchajcie, to nie musi być wszystko tak, jak ja Wam mówię. To jest Wasz talizman. Możecie włożyć do tego talizmanu, do tego woreczka cokolwiek chcecie, cokolwiek uważacie. Ja Wam daję tylko podstawy, Wy możecie rozbudować ten talizman tak, jak chcecie. Co jeszcze jest potrzebne? Czerwona albo <clears throat> różowa świeczka najlepiej. Zapalimy i ja Wam wszystko pokażę. I do tego może pomadka, ale ja już Wam pokażę dlaczego. No dobrze, kochani, także mamy mniej więcej już wszystkie nasze rzeczy. Zaczniemy najpierw, żeby po prostu zapalić sobie tą świeczkę, usiąść, znajdźcie sobie jakieś spokojne miejsce w swoim domu, gdzie jest cisza, spokój, nikt Wam nie będzie przeszkadzał. Może gdzieś macie swój ołtarzyk. Zapalimy sobie świecę i mamy się skoncentrować na tym, czego pragniemy. Na przykład przyciągnięcie miłości, większą atrakcyjność, odblokowanie naszego serca. I możecie wypowiedzieć na głos: niech ten talizman przyciągnie to, co dla mnie dobre i pełne światła. Tak? Słuchajcie, więc co robimy? Do naszego woreczka wsypujemy lubczyk. Sprawdźcie sobie działanie lubczyka. W ogóle to też jest bardzo dobre zioło na miłość. Także ile uważacie, troszeczkę tego lubczyka, żeby nam zapachniało. Ten woreczek mój jest duży, więc muszę troszeczkę wrzucić więcej, ale jeżeli macie malutki, nie przeszkadza. Także mamy tutaj lubczyk już. I do tego parę kropli paczuli Żeby nie przemoczyć tylko tego woreczka. I ja jeszcze sobie dodam wanilię i cynamon. Niektóre z Was, jeżeli robicie sobie bardzo taki personalny, nawet Wasze ulubione perfumy będą ok. Także parę kropel i wanilii, cynamonu, paczuli. Także nasz jest woreczek tutaj. Co my robimy z tą kartką? Najpierw <clears throat> każdą kartkę, jeżeli wypisujemy jakieś intencje na kartkach, zawsze musimy oderwać rogi, żeby nie było takich kanciastych rogów. I ja bym zrobiła bardziej okrąg, żeby ta kartka nie miała, najlepiej czerwoną albo różową pomadką. Tu jeszcze na krawędziach narysujemy sobie koło. Tak? Nie używajcie waszej najlepszej pomadki. Na jakiejś waszej najdroższej pomadki to na pewno. Niektórzy możecie po prostu narysować serduszko duże. I tutaj chcę zapisać w samym środku naszą afirmację. I moją afirmacją będzie: jestem kochana, jestem kochana i przyciągam miłość, która mnie wspiera. Która mnie wspiera. Możecie podpisać własnym imieniem. Tak? Bo to jest nasz woreczek, to jest nasz talizman. Także tak możecie, nie wiem, czy dobrze widać, żeby nie rozmazać. Także tutaj wypiszcie swoją intencję na tej karteczce. I teraz tą karteczkę będziemy składać 3 razy w naszą stronę. Raz, dwa i trzy. I tą intencję również wrzucamy do tego woreczka. Woreczek związujemy i potrzymajmy jeszcze ten woreczek troszeczkę w rękach. Pomyślcie o tej intencji.
I również zaczniemy przesuwać ten woreczek nad płomieniem świecy, ostrożnie, żeby nie podpalić, żeby po prostu symbolicznie zapieczętować to działanie tego talizmanu. Tak? Najlepiej 3 razy. Także mamy już ten woreczek przygotowany. Słuchajcie, bo mój woreczek jest w miarę duży. Słuchajcie, noście ten woreczek przy sobie, w torebce, w kieszeni, nawet jeżeli jest malutki, możecie trzymać w bucie, szczególnie podczas jakichś spotkań, randek, rozmów. Możecie spać z tym woreczkiem pod poduszką, żeby wzmocnić energię miłości i przyciągania. Raz w miesiącu naładujcie go ponownie, na przykład przy nowiu albo przy pełni księżyca. Wystarczy go podtrzymać nad świecą i przypomnieć sobie intencję. Także taki woreczek mniej więcej tak wygląda. I taka magia, taki talizman. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. Znajdźcie sobie lepsze woreczki, bo mój mi się <laughs> bardzo nie podoba. Ale ja go dzisiaj trzymam pod poduszką. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.